Cześć, witam Was już w 88. wywiadzie na kanale Samorozwój dla młodzieży. Dzisiaj moim gościem jest Eliza Spakowska. Eliza w 2016 roku, po ukończeniu technikum na kierunku asystent weterynarza, przyjechała do Polski za lepszym życiem. Zwierzęta zawsze były jej miłością i chciała z nimi wiązać życie, przyszłość. Dlatego napisała CV do tego salonu groomerskiego i przyjęto ją na stanowisku asystentki groomera, prawda?
Tak.
W takim razie powiedz w ogóle, czym jest ten groomer? Czym on się zajmuje?
Groomer zajmuje się pielęgnacją zwierząt. Ja ogólnie zajmuję się psami, ale są też groomerzy, którzy zajmują się królikami, kotami, nawet końmi. Więc groomer to taka osoba, która pielęgnuje zwierzęta, dba o pazury, o uszki, ponieważ tam w uszach są włosy, ich trzeba wyrywać u niektórych ras dekoratywnych, ponieważ potem robią się stany zapalne, jeżeli tego się nie robi. Więc no to taki stylista, tylko zwierzęcy.
Okej, i jak często należy chodzić do takiego groomera?
Ogólnie moi klienci przyzwyczajeni chodzić raz na miesiąc, raz na półtora miesiąca, ponieważ wtedy on zawsze wygląda piękno. Ponieważ jeżeli piesek przychodzi raz na 3 miesiące, no to on już jest zarośniętym takim dość skudlaczonym i wtedy ciężko i dla psa, ponieważ już się kołtuni, i dla groomera też, ponieważ bardzo dużo szaty, kłosa, które trzeba będzie najpierw rozczesać, suszy się to o wiele dłużej, więc taka wizyta trwa o wiele dłużej. No i przez to piesek bardziej się może stresować, dlatego lepiej tak najdłużej to 2 miesiące.
A jaka jest cena takiej wizyty podstawowej? Bo wiadomo, że są różne opcje.
Ceny ogólnie zależą od rasy i od salonu. U nas na przykład w salonie ceny zaczynają się od 100 zł dla malutkich piesków i rosną w górę, ponieważ zależy od rasy, bo każda rasa no, inaczej jest pielęgnowana, ponieważ na przykład strzyżenie Bichon Frise zajmuje 3 godziny, a strzyżenie Joreczka zajmuje 1,5 godziny, czasami godzinę, jeżeli jest szczeniaczek, więc cena bardziej jest zależna od stanu zwierzaczka, od salonu groomerskiego, ponieważ niektórzy pracują na przykład na innych kosmetykach, na innym sprzęcie.
A to zależy właśnie...
My oferujemy kosmetyki bardzo dobrej marki, wszystko jest hipoalergiczne, dlatego no, i cena jest.
Czyli w takim razie takiego pieska się generalnie Przycina nawet 3 godziny, tak? Czy nawet więcej?
Czasami nawet więcej, ponieważ jak przyjdzie taki briard, to jest owczarek francuski, on ma włosy do podłogi i jeżeli właściciel sobie nie daje rady i pies przyjdzie zakudlociony, a właściciel chce wyczesać tego psa, to no wtedy taka wizyta trwa czasami 6 godzin.
Mhm. Mhm.
6 godzin, tak, tak.
To tak długo trwa.
Zależy od rasy psa, ponieważ malutki piesek, no to krótko robi się, a takie duże psy, no to dłużej.
Mhm. Ale cena zależy przede wszystkim od długości, czy od rasy.
Od rasy, bardziej od rasy, ponieważ każda rasa inaczej jest oceniana, bo jest też inny rozmiar, inna waga, inna budowa szaty, ponieważ Bichon Frise na przykład lub pudel mają kręcone kędzierzawe włosy, więc o wiele trudniej ich wyprostować i wymodelować, przygotować do strzyżenia.
Mhm.
Joreczek ma lejący włos, tak samo jak maltańczyk, więc ich łatwiej jest wymodelować pod strzyżenie. I no i o wiele mniejszy pies.
Tak, a jeżeli chodzi o to, jak wyglądały twoje początki, jak to zaczęło się tutaj w tym salonie właśnie?
O, nie, zaczęło się wszystko w ogóle w innym salonie i w ogóle to było tak bardzo spontaniczne, ponieważ szukałam pracy jako asystent weterynarza, ale bez ukończenia tego samego kierunku, ale w szkole policealnej w Polsce, to nie chcieli mnie przyjąć, więc wysyłałam po prostu wszędzie swoje CV i odezwała się taka pani z salonu na zwycięstwa i powiedziała, żebym przyszłam na rozmowę rekrutacyjną.
Jeszcze wcześniej.
No i przyszłam, obcięłam pazurki piesku, pogadałam z nią, ona zrozumiała, że coś wiem na ten temat, ponieważ w Ukrainie pracowałam jako asystent groomera też w sumie, ponieważ mieliśmy przy klinice salon groomerski i czasami zdarzało się mi tam obciąć włoski pod łapkami lub wyskuwać uszy, lub obciąć pazurki.
Mhm.
No i tak się zaczęło. Ona zaczęła mnie uczyć jako asystentkę, a potem mnie po prostu zaciągnęła w ten świat groomingu i zaczęłam rozwijać się jako już fryzjer. Zachciałam spróbować swoich sił i po prostu poszło. Potem odnalazłam swoją ukochaną rasę, z którą teraz pracuję i w której najbardziej jestem w sumie znana z tej rasy.
Jaka to jest rasa?
Bichon Frise. <laughs>
<laughs> A jeszcze tak wspomniałaś o tym, że już kiedy jeszcze mieszkałaś w Ukrainie, to strzygłaś sporadycznie.
Tak. Tak.
To jak to w zasadzie? Są jakieś różnice pomiędzy tym strzyżeniem w Polsce a w Ukrainie?
No tak, ponieważ w Ukrainie to ja nie miałam żadnej wiedzy.
Mhm.
Po prostu to było to, co mi mówił groomer. Na przykład wygul łapki od dołu, żeby piesku było łatwiej chodzić i nie ślizgał się.
Mhm.
No, robiłam po prostu to, co było mnie proszone, ale z reguły to robiłam zastrzyki.
Aha.
<laughs> Byłam częściej na sale właśnie do leczenia niż do strzyżenia.
No proszę. A jakie kompetencje i umiejętności powinien mieć groomer?
Moim zdaniem to groomer też musi posiadać trochę wiedzy o behawioryzmie, ponieważ często mi zdarzają się, kiedy przychodzą pieski lękliwe, ponieważ mieli jakieś, nie wiem, lub ze schroniska są, lub często zdarza się, że właściciel próbuje w domu coś zrobić sam i dlatego piesek się zraża.
Mhm.
Więc zawsze trzeba mieć taką wiedzę bardziej psychologiczną, i jako i dla psa, tak i do klienta, ponieważ też trzeba potrafić rozróżnić psa lękliwego i czasami lękliwy właśnie dlatego agresywny, a czasami jest pies, który agresywny po prostu. I z takimi psami to ja nie pracuję, więc moim zdaniem to groomer powinien trochę wiedzieć na zakresie psychologii zwierząt, też no właśnie strzyc, <laughs> umieć strzyc i no, też taka psychologia ludzka. Czasami też przydaje się ta wiedza, którą zdobyłam w technikum weterynarii, ponieważ przychodzą psy z porażeniami na skórze, ponieważ na przykład pies miał dużo kołtunów i zrobili się odparzenia.
Mhm.
I skóra zaczerwieniona, chora i na przykład jeżeli bym nie miała żadnych kompetencji takich jako technik weterynarii, to by nie rozróżniłam zdrową skórę od chorej skóry. Po prostu bym pomyślała, że no może ma taką skórę, ponieważ no jak się nie zna, no to nie zna.
A czy jest obowiązek, żeby zdać takie technikum weterynaryjne, aby zostać weterynarzem, groomerem? Czy takiego obowiązku nie ma?
Żeby zostać weterynarzem, no to na bank jest, musisz ukończyć studia, a na temat groomera, no w Polsce niestety nie trzeba nic tego w ogóle, żadnych umiejętności, każdy może zostać groomerem.
Mhm. Czyli każdy...
Tylko moim zdaniem, jeżeli człowiek chce po prostu to robić dla pieniędzy, no to nie będzie żaden dobry groomer, ponieważ moim zdaniem to jest praca taka twórcza, taka artystyczna, więc ja swoich klientów do nich podchodzę tak jako artysta, że do mnie przychodzi taki wielki, zakłociony piesek, a wychodzi taka piękna laleczka.
Mhm. Mhm. A ty już to widzisz w głowie od razu?
Tak. Ja już po prostu widzę, co zrobię z tym pieskiem, dlatego mówię, że groomer to taki artysta. Tak jak dasz mu białe płótno i on już wie, co on chce namalować, tak samo i groomer, on wie po prostu, co zrobić z tym psem. Niektórzy, którzy nauczą się zrobić jakiś jeden kształt, jedną fryzurę i próbują robić to na wszystko, na wszystkich psach, no to nie będzie dobry groomer, ponieważ każdy pies jest inny. To tak samo jak jeden fryzjer ludzki nauczy się golić na łyso faceta, no i będzie wszystkich tak robić i komuś pasuje, komuś nie. Więc tak samo i z psim fryzjerem, że po prostu trzeba widzieć, że temu piesku na przykład trzeba zostawić dłuższe nóżki, a tutaj trzeba zrobić krótsze nóżki, a tutaj pyszczek trzeba tak obciąć, a nie inaczej, ponieważ ma na przykład jakąś wadę zgryzu, którą trzeba ukryć, żeby piesek wyglądał zawsze perfekcyjnie.
Czyli w zasadzie oprócz takiej wiedzy stricte związanej z psychologią i z kwestią w ogóle tego fryzjerstwa, to również ważne jest, żeby być takim dobrym groomerem, to jednak trochę takiego artyzmu też sobie.
Tak, kreatywność to bardzo jest pomocne, ponieważ no, bardzo często dobrymi groomerami też są ludzie, którzy bardzo pięknie rysują.
Kreatywność, tak? Mhm. Mhm.
Ponieważ to idzie wszystko w jednej kupie. No jeżeli potrafisz pięknie narysować coś i już widzisz, możesz nawet wypracować na tą fryzurze na papierze, zrobić na przykład, że tak, tak, lepeczek na okrągło, tam buźkę tak, tam łapki tak i możesz potem to przenieść na psa. I ten człowiek, który potrafi to odtworzyć na papierze, lub na przykład niektórzy ćwiczą na różnych główkach treningowych.
A czy ty rysujesz zawsze taki model psa, czy ty wystarczy, że masz to w głowie i...
Nie, ja mam to po prostu w głowie, bo rysować to nie zawsze mam czas, nie zawsze mam chęć, no i ręki do rysowania to już za bardzo nie mam.
Mhm.
<laughs> Tak.
Czyli bardziej masz dostrzeżenie. <laughs> Super. A dlaczego w ogóle się ta pasja tak interesuje? Dlaczego postanowiłaś, żeby ta praca stała się też pasją? Bo czuć od razu, że robisz to z przyjemnością.
Tak. Tak. Po prostu mi się wydaje, że to zależy od tego, że znalazłam tą swoją rasę, tą swoją niszę, w której się czuję jak ryba w wodzie. Ponieważ przed tym, no bardziej lubię to, jak wychodzą ładne psy. To dla mnie naprawdę są takie płótna, z których ja robię arcydzieło. I dla mnie każdy pies to jest takie moje arcydzieło, ponieważ podoba mi się wyciągnąć z czegoś takiego, który nie ma kształtów, nie ma nic, bo przychodzi zarośnięty, wyciągnąć coś takiego pięknego.
Mhm.
I lubię po prostu potem patrzeć na reakcję właścicieli, którzy przychodzą i ojejku, to mój piesek, nie poznaję. I tak samo bardzo, bardzo, bardzo lubię, kiedy na przykład moje psy, które wystawowe są, zdobywają jakiekolwiek nagrody na wystawach. Ponieważ to też, o Jezu, dzięki temu, że ja im tak ostrzygłam, to on tak ładnie prezentował się na ringu. Ponieważ no, niektórzy, które same próbują przygotować psa, na przykład tam, nie wiem, nawet tego samego Bichon Frise, to się w domu nie da. Ponieważ według wzorca to jest określona fryzura. I naprawdę, żeby ostrzyc takiego bichona lub pudla pod wystawę, to trzeba mieć mega dużo wiedzy. Ja odwiedziłam ponad 10 szkoleń i nadal ćwiczę, nadal szkolę i nadal wiem, co muszę poprawić. Więc mnie po prostu to tak zaciągnęło, że nie wiem, lubię, kiedy przychodzi na przykład piesek taki bardzo lękliwy i bardzo wszystkiego się boi, a po pracy ze mną, tak po trzeciej, czwartej wizycie, to on z radością wbiega tutaj i wita się i w ogóle zupełnie inny pies.
Mhm.
I to mnie tak ekscytuje, to mnie tak, nie wiem, pasjonuje w tym wszystkim, że po prostu Zupełnie zmienia się zwierzaczek.
Powiedziałaś jeszcze o wystawach. Na jakich wystawach one były?
Teraz przez pandemię to było ciężko z wystawami, ale była jedna wystawa w Lesznie i pies mojej zaprzyjaźnionej hodowczyni przyjechał tutaj do mnie na grooming i potem na następny dzień do mnie odzywa się ta koleżanka i mówi: Eliza, zajęliśmy najlepsze miejsce, najlepsze w rasie jesteśmy i po prostu tak wow! I to mega, mega ekscytuje. Więc no, ja na razie zajmuję się tylko właśnie Bichon Frise do wystawy przygotowuję, ponieważ no, każda wystawa, każda rasa na wystawę szykuje się zupełnie inaczej. Więc po prostu nie ma takiego groomera, który byłby dobry we wszystkim. Ponieważ no nie ma osoby, która byłaby dobra we wszystkim. Ktoś specjalizuje się w trymowaniu, ktoś specjalizuje się w rasach strzyżeniowych, ktoś na przykład bardziej woli te wszystkie na wystawy szykować długowłose, czyli joreczki popilotować, shih tzu i tak dalej, i tak dalej. Każdy groomer wie, czego chce. Ale to dopiero kiedy pracujesz to z innymi psami, to wtedy dopiero czerpniesz tą miłość do tej lub innej rasy psa, że chcesz właśnie w tej rasie specjalizować się.
No tak, to wszystko idzie wraz z doświadczeniem.
Tak, tak.
A jak wyglądają w ogóle te usługi fryzjerskie, groomerskie? Czy na to jest jakieś zapotrzebowanie? Dużo jest osób, które postanawia wysłać swojego psa do groomera. Ten zawód, nie wiem, jakoś dla mnie nie był taki popularny. Ja poznałem po raz pierwszy ten zawód dopiero kiedy Ada napisała do mnie, że tym się zajmujesz i sprawdziłem w internecie, co to w ogóle jest za zawód.
Moim zdaniem to jest bardzo popularne, ponieważ patrząc na to, ile psów jest w Poznaniu, kiedy idę na przykład do pracy lub wracam z pracy, to moim zdaniem to prawie trzeci, czwarty człowiek w Poznaniu ma psa lub kota lub jakiegokolwiek innego zwierzaka, więc zapotrzebowanie na usługi pielęgnacyjne dla zwierząt zawsze byli i będą, to tak jak i weterynarz, że, a zwłaszcza dobry fryzjer to jest bardzo trudno spotykane, <laughs> więc zapotrzebowanie jest spore.
Pytanie jest takie, jaki jest rzeczywiście cel w tej twojej pracy? Do czego byś chciała dążyć? Czy masz jakieś swoje... Gdzieś masz taką wizję, co byś dokładnie robiła, jakieś osiągnięcia na tych wystawach? Czy na razie chodzi ci generalnie bardziej o to, żeby te psy były jak najlepszej jakości i nie masz takich pobudek związanych z osiągnięciami na konkretnych wystawach?
No, na razie to dla mnie nie liczą się żadne na przykład konkursy groomerskie lub super wystawy jakieś. Na razie uważam za mój sukces te psy, które wychodzą szczęśliwe, które chcą wracać, które są mega zadowolone ze mnie, bo klient, prawda jest taka, że klient to jest pies, że jego właściciel to jest w sumie klient bardziej drugi klient, <laughs> który płaci, bo pracuję ja właśnie z psami.
No tak, no
Więc moim sukcesem to są moje psy, te, które osiągałam na wystawach, te, które przychodzą szczęśliwe. A w przyszłości no, chciałabym spróbować się w bardziej takich, nie wiem, wystawach zagranicznych, szykować psów na zagraniczne wystawy lub na przykład spróbować sił w konkursach groomerskich, ponieważ to jest też bardzo, bardzo fajne, kiedy robisz psa na konkurs, sędzia cię ocenia i dostajesz jakiekolwiek trofeje. Ale na razie to...
A ten konkurs, ten groomerski, to się odbywa tak na żywo, że wtedy...
Tak, tak. Ogólnie odbywa się na żywo, zgłaszają się bardzo dużo groomerów i strzygą prawie bok obok siebie i mają określony czas, mają określoną kategorię i właśnie strzygą i potem sędzia ocenia i wtedy wiesz, czy zrobiłeś dobrze, czy zrobiłeś... Najbardziej konkurs jest fajny tym, że ten sędzia ci powie, co ty masz do poprawy. Nad czym trzeba dalej popracować, na co trzeba zwrócić uwagę, ponieważ no nie zawsze wiesz, co masz do poprawy lub w jaki sposób to musisz poprawić.
A dużo jest takich konkursów?
Ogólnie jest bardzo dużo, ale teraz przez pandemię dużo konkursów zostało zawieszonych lub wprowadzonych w tryb online, czyli strzyżenie przed kamerkami, ale dla mnie to już nie jest to ta ekscytacja, która byłaby na żywo. Ponieważ no, przed kamerką no to sędzia nie przyjdzie i nie będzie zagrzebywać sobie tobie włosy spod pachy lub spod łapek od dołu.
Mhm.
Można tam, mi się wydaje, coś ukryć, ale nie wiem. No, ale moim zdaniem na żywo jest lepiej.
To prawda. A czego życzysz moim widzom?
Życie przede wszystkim dążyć do swojego celu, nigdy się nie poddawać i po prostu marzyć i spełniać marzenia.
Tak, z tym się zgadzam. Jak widzicie, Eliza swoje marzenie spełniła, czyli została groomerem. No i życzę powodzenia w dalszych twoich losach związanych z tym zawodem.
Dziękuję.
A ja wam bardzo dziękuję za to, że wysłuchaliście wywiadu, również Elizie za jego udzielenie. I widzimy się tradycyjnie już za tydzień w poniedziałek o godzinie 20. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć! Jakie są takie wystawy, na których ty się, znaczy ty, psy, które, no te psy, których
Lub nawet wiem, że niektórzy ćwiczą na takich gąbkach, nie stereopian, takie gąbki, które można